Sorbet. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing korzysta z pięknej pogody.
O, maliny.
Proszę, to dla ciebie.
Dziękuję, Flop.
Hmm.
Mmm. Niam, niam. Mm. Chcę mieć cały basen pełen wody.
Hmm.
Niech ta woda nalewa się szybciej.
Hmm. Nie da się. To musi potrwać.
O. To Julia!
O!
Przyjechała z lodami. Kupisz, Flop?
Jasne. Ochłodzimy się sorbetem.
<laughs> Tak.
Chodź.
Witaj, Julio.
O, witaj, Bing. Cześć, Flop.
Cześć! Cudownie, że dziś przyjechałaś.
Cześć, piesiu.
A więc, co wybieracie, by ochłodzić się w ten upalny dzień?
Mm. O.
Hmm.
O, pomarańczowy.
O!
Jest pyszny.
Zgadzam się.
O, a ten zielony, Julio?
To jest kwaśna limonka.
Hmm.
O.
A ten fioletowy to czarna porzeczka.
Mm, wybieram. Jednak soczystą pomarańczę, Julio.
Aha.
Dobry wybór, Bing. Dwa pomarańczowe sorbety.
Proszę bardzo.
O.
I pamiętajcie, szybko liście, nim się roztopią.
Dobrze.
<laughs>
Mm. Dziękuję, Julio.
Smacznego. Do zobaczenia.
O tak. Do widzenia.
Pa. Pa, pa, piesiu.
Dzień dobry. Czym mogę służyć?
Mm.
Basen nadal nie jest pełny.
Mm. Jeszcze troszkę. Usiądźmy sobie teraz w cieniu i zjedzmy nasze sorbety, nim się roztopią.
Zgoda. O, <laughs> Julia mówiła, by zjeść je szybko.
<laughs> Właśnie. Mm.
Co to było? W basenie chlupnęła woda.
O, też to słyszałem. Sprawdźmy. O.
O! To żabka! <laughs> Cześć, żabko.
O! Żabka. Jej też musi być gorąco.
Tak, dlatego wskoczyła do zimnej wody. O, Flop! Ona chce już wyjść. Wyżej, żabko, wyżej.
Musimy jej pomóc.
O, nie martw się, żabko, pomożemy ci. Wezmę wiaderko.
Dobry pomysł. Odłóżmy na chwilę sorbety.
Wskakuj, mała żabko.
Delikatnie, Bing, żeby jej nie uderzyć.
A, no tak.
Tutaj, żabko.
<laughs> O, jest tutaj, Bing.
Odpłynęła.
Spróbuj. Powoli, powoli.
Uuu. Znów mi uciekła.
Hmm, myślę, że się trochę boi. Jeśli potrzymasz wiadro nieruchomo jak posąg, to może żabka podpłynie.
Nieruchomo, nieruchomo. Tutaj, żabko.
Aha. Hmm?
O, mam ją!
O!
Patrz, jest w wiaderku.
<laughs> Bardzo dobrze, Bing. Daj, pomogę ci. Powoli, powoli. Stój. Wypuścimy żabkę w cieniu. Delikatnie.
Jesteś w domku. Pa, żabko.
Świetnie. <laughs>
O, udało się. Uratowałem żabkę.
O to chodziło, króliczku.
Chodźmy do sorbetów. Niam, niam, niam.
O!
O, mój sorbet. O, co się stało, Flop?
Uuu. O.
Sorbety zniknęły.
Tak, roztopiły się.
Mm.
Niestety lód w cieple długo nie wytrzyma.
O.
Hmm. Gdy pomagaliśmy żabce, lody roztopiły się.
O. Chciałem dokończyć mój sorbet.
Wiem, mnie też jest przykro.
Możemy kupić jeszcze po jednym?
O, niestety nie. Julia odjechała. Ale zobaczmy, co mamy w domu.
No dobrze.
Co powiesz na pyszne maliny?
O, bardzo chętnie, Flop, ale te nie są zmrożone.
O, nie? O, spójrz, mamy lód. I maliny.
Flop, możemy je połączyć?
Świetna myśl.
<laughs> Brenda!
Blender Brenda. Zawsze na posterunku.
Zawsze na posterunku.
<laughs> Uwaga, maliny.
Są!
U, wspaniale.
Niam, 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 niam. Teraz lód, Flop.
Tak.
O, włączymy super szybkość?
Tym razem nie potrzeba, Bing.
Szkoda.
I... Wow, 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 wow.
Wow, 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 wow! Lód i malinki, mniam, mniam, mniam. Mm.
A, mamy tu lód i owoce.
Mm. Malinowy sokolód, mniam, mniam, mniam.
Ciekawa nazwa. <laughs> Jeden sokolód dla ciebie i jeden sokolód dla mnie.
Mniam. Czy możemy je wypić koło basenu, Flop?
Świetny pomysł.
<laughs> Cześć! Jedliśmy z Flopem sorbety. Nagle żabka wskoczyła do basenu. Chlup! I nie mogła wyjść. Złapałem ją więc do wiadra i przeniosłem do jej domku. W tym czasie nasze lody zupełnie rozpuściły się na słońcu. Więc razem z Flopem wrzuciliśmy lód i maliny do brandy i zrobiliśmy pyszny malinowy sokolód. Jeśli masz sorbet na patyku, musisz go szybko zjeść, zanim całkiem się roztopi.
Sorbety! To wielka rzecz, Bing.
O, mniam, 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 mniam.
Dom. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing buduje dzisiaj dom. Pomóc ci, Bing?
Tak, proszę.
Gdzie to położyć?
Tutaj. To jest mój dom. Wejdź, Flop.
Mmm, przytulnie.
O, to, to Sula, Koko i Charlie. O, schowam im się.
<laughs> Już?
Tak.
Cześć, Flop!
Cześć, Koko. Cześć, Sulo. Cześć, Charlie. <laughs> Ale się wiercisz.
Chciałby już wyjść z wózka. Gdzie jest Bing?
Bing! <laughs> Gdzie jesteś? <laughs>
Buu! <laughs> Jestem tu, w moim domku.
O, możemy wejść?
<laughs> Przypomniała mi się zabawa w wilka. Uwielbiam ją.
O, też znam tę grę. Hej, Bing, hej, Bing, czy wpuścisz mnie?
Nie, wielki zły wilku, nie wpuszczę cię.
A więc, dmuchnę i chuchnę i zdmuchnę cały twój, domek.
<laughs> A więc twój
O nie, to jest domek z cegły. Jest bardzo, bardzo mocny.
<laughs> O, pobawmy się w to od początku.
Dobry pomysł, Sulo.
O, ja będę wielkim złym wilkiem.
<laughs>
Sulo, ty będziesz mieszkała w domku ze słomy.
Zgoda.
Mój domek będzie z patyków.
A ja będę wielkim złym wilkiem.
Musisz być dużo straszniejszy, Bing.
Spróbuj tak. O.
Charlie też się chce bawić. <laughs> Kim może być?
Charlie może zamieszkać w domku z cegły.
Tak. O, Jeszcze to! Wilczy ogon!
Bing, daj,
Super!
Aha.
daj. Pomogę ci. A, a.
Wow!
O, ho, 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 ho.
Sulo, musisz mieć słomiany domek.
O, no tak.
Sulo, czy taki domek może być?
O tak, dziękuję, Flop.
Mała Sulo, mała Sulo, wpuść mnie, proszę.
Nie, wielki zły wilku, nie wpuszczę cię.
A więc dmuchnę i chuchnę i zdmuchnę twój domek.
A, zły wilk chce mnie pożreć!
Złapię cię!
Mała Sulo, schowaj się w moim domku z drewna.
Dziękuję ci, mała Koko.
Mała Koko, mała Sulo, wpuśćcie mnie!
Nie!
Nie!
Nie wpuścimy cię, zły wilku!
Nie wpuścimy cię, zły wilku!
A więc dmuchnę, no i chuchnę i zdmuchnę wasz domek!
A! Goni nas! Wielki zły wilk!
O, teraz już my. Chodźmy do domku z cegły. O. Charlie, no chodź, <laughs> chodź.
Śpieszmy się, mała Sulo!
Dobrze, mała Koko. Zły wilk goni nas, jest bardzo straszny.
Mały Charlie, mała Koko, wpuśćcie mnie!
Nie, wielki zły wilku, nie wpuścimy cię!
Nie, wielki zły wilku! Nie wpuścimy cię!
A więc dmuchnę i chuchnę i zdmuchnę wasz domek!
Hej! To domek z cegły, pamiętasz?
Tego domku wilk nie zniszczył, Bing.
Ja chcę wejść.
Nie, wielki zły wilku, nie wpuścimy cię!
Nie, wielki zły wilku, nie wpuścimy cię!
O, ja zrobiłem ten domek.
Bing, to jest zabawa.
Wpuśćcie mnie!
Nie, wielki zły wilku, nie wpuścimy cię!
Nie, wielki zły wilku, nie wpuścimy cię!
O, to jest mój domek!
Bing!
Już nie chcę się w to bawić.
Dlaczego nie?
Nie chcę być dłużej wielkim złym wilkiem.
O.
Chcę być ze wszystkimi w domku.
O, przecież to tylko zabawa, Bing.
Wilk nie wchodzi do domu z cegły.
O. Wybacz, Sulo. Wybacz mi, Koko. Niechcący zepsułem waszą zabawę.
Nie martw się, Bing, nic się nie stało. Odbudujemy dom z cegły.
Zgoda.
Tak, i znowu się pobawimy. Tym razem będziesz mógł wejść do domku, Bing.
Charlie chyba chce zostać wilkiem.
Tak, brzmi jak wilk.
Proszę. Teraz ty będziesz złym wilkiem, Charlie.
<laughs> Jesteś naprawdę przerażający.
Charlie, musisz ryczeć. O tak.
<laughs> A! Uwaga, zbliża się wilk!
Ratunku!
Ratunku, goni nas!
Goni nas, ratunku! Uciekajmy!
Szybko, uciekajmy!
Wilk! Do domku szybko! Cześć! Bawiliśmy się w wilka. Zdmuchnąłem domek z trawy, a potem domek z patyków. A potem nie mogłem wejść do domku z cegły, bo byłem wielkim złym wilkiem. Ale to był mój domek i chciałem być w środku ze wszystkimi. Zezłościłem się i zepsułem domek. Zepsułem również całą zabawę. Gdy masz dość zabawy, powiedz to. Może ktoś inny zechce być wielkim złym wilkiem.
<laughs> Budowanie domu to wielka rzecz, Bing.
Proszę nie wchodzić.
Zakręcony. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing chce się dzisiaj kręcić. O, <laughs>
Teraz twoja kolej, Flop.
o, dobrze, czemu nie?
Nie, to się robi tak. Tyn, ty, ty, tyn, ty, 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 tyn.
O. <laughs>
Tyn, ty, tyn, ty, ty, tyn, ty, tyn.
Mhm. <laughs> No dobrze. O.
Jeszcze raz, Flop.
Zakręciło mi się w głowie.
O! Pokręćmy się teraz na karuzeli, Flop.
O, dobrze.
Lubię się kręcić.
<laughs> Ja też troszeczkę to lubię. Byle nie za długo, bo wtedy nie czuję się zbyt dobrze.
O!
<laughs> Ha, ha.
Pokręcisz mnie, Flop? Proszę.
Tak, uwaga. Trzymasz się mocno?
Tak, kręć, kręć, kręć!
Dobrze. Uwaga!
Wow, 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 wow!
Uh.
Szybciej, Flop!
Opa. Ha.
Szybciej!
Ta karuzela już szybciej nie potrafi.
O, no to chodźmy na inną.
Uff. Poczekaj, aż stanie. Trzymaj się, dopóki karuzela nie zwolni.
Dobrze.
Teraz.
Chodźmy. Spójrz, to Pando!
O.
Cześć, Bing!
Cześć, Pando!
A ja?
O, cześć!
O.
Cześć.
Pando! Chodźmy na karuzelę!
Tak, Pando! No, to... Ziu!
O. Pokręcimy się razem?
No pewnie, że tak.
W koło,
W koło, w koło, w koło, w
w koło, w koło, w koło, w
O.
koło, w koło.
koło.
O.
Chodźmy na kręciołka.
Tak, na kręciołka. Ja kręcę.
Dobrze, Pando.
Gotowy?
Tak.
Uwaga, złap się mocno i...
Wow, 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 wow. Hej, mocniej, Pando!
Ale nie aż tak mocno.
Co za dużo, to niezdrowo. Wszystko dobrze, Bing?
Tak, lubię się kręcić.
No dobrze. Nadal wszystko dobrze?
Tak. Oj, chyba jednak nie.
Pando, zatrzymaj kręciołka.
Ja chcę już stąd zejść.
Słyszysz, Pando?
Bing!
Stop, Pando, stop!
No już, no już, już, już.
O, niedobrze mi.
Zaczekaj, Bing. Zejdziesz, gdy tylko się zatrzyma.
Och, no już.
Pomogę ci, Bing.
O, mój brzuszek.
O, Bing, śmiesznie wyglądasz.
Mocno zakręciło ci się w głowie.
To okropne, Flop.
Mm.
O, o, zrób coś, proszę.
Chyba nie potrafię, Bing.
O,
Musisz poczekać, aż samo ci przejdzie.
o, o,
Hmm.
O, wiem, co zrobić. Musisz się pokręcić w drugą stronę. O tak.
O.
o, nie chcę się już kręcić.
Spróbuj, Bing. Może poczujesz się lepiej.
Mhm.
No, no dobrze. O,
No i jak?
Lepiej?
o,
Jeszcze trochę, Bing.
dobrze. O, o, o.
Lepiej ci, Bing?
O, tak jakby mniej mi się kręci.
A widzisz?
Uuu, świetnie.
Dziękujemy, pando. O to chodziło, króliczku.
O, teraz moja kolej.
O, to nie było zbyt przyjemne, Flop.
To prawda. Kiedy za mocno i za długo się kręcisz, możesz nagle poczuć się źle.
Bing! No chodź, teraz ty mnie pokręcisz.
Biegnę, pando.
Trzymaj się mocno.
<laughs>
Li, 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 ha. Cześć! Kręciłem się dziś na karuzeli. Chciałem coraz szybciej i szybciej. Li, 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 li. A potem pando zakręcił mnie naprawdę mocno. Zakręciło mi się w głowie i bardzo rozbolał mnie brzuch. Pando poradził mi zrobić tak. Brum, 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 brum. Więc zakręciłem się w drugą stronę. Ah, wtedy zrobiło mi się dużo lepiej. Kręcenie jest fajne, byleby robić to z umiarem.
Kręcenie się to wielka rzecz, Bing.
Byle nie za długo. <laughs>